Dzień dobry, w moim studiu dzisiaj trener K P S Płock Marcin Lubiejewski i zawodnik K P S Bartłomiej Dorosz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A porozmawiamy sobie właśnie o klubie piłki siatkowej w Płocku, o, o tym, co się wydarzyło i o planach na przyszłość. K P S Płock już pokazał, że potrafi walczyć w drugiej lidze. Co możecie powiedzieć o dotychczasowej kondycji zespołu i jak ona prognozuje na przyszłość?
No, mamy za sobą pierwszą rundę rozgrywek. Już zaczęła się powoli nawet druga. Staramy się iść w kierunku celi wyznaczonych przez zarząd i, i przeze mnie, jakby przez nas jako sztab dla drużyny, czyli być w tym top cztery. Bilans jest na razie, wydaje mi się, korzystny. Trochę słabszy tam początek pierwszej rundy w meczach u siebie, ale potem się gdzieś odbudowaliśmy i, i, i mieliśmy fajną serię zwycięstw. No i jesteśmy na drugim miejscu na tą chwilę i, i z dużymi szansami jakby na utrzymanie tej pozycji, czy nawet przeskok na lidera. I idziemy w dobrym kierunku.
A co uważacie za najważniejsze osiągnięcie minionego roku?
Najważniejsze osiągnięcie minionego, minionego roku wydaje mi się, że bardzo cieszą nas to, co trener powiedział, te serie zwycięstw, zwłaszcza na trudnych meczach wyjazdowych. Ponadto w tej rundzie już, to było też jeszcze w zeszłym roku, bo dwudziestego pierwszego grudnia przed samymi świętami zagraliśmy świetny mecz z Kobyłką. I myślę, że ty, chyba to zwycięstwo, które, które tak, na którym tak bardzo nam zależało, żeby, żeby wziąć rewanż za pierwszą rundę, za pierwszy mecz domowy, w którym niekoniecznie się popisaliśmy. Chcieliśmy po prostu udowodnić sobie i, i w sumie wszystkim dookoła, że, że jednak to była mała wpadka, ale idziemy w dobrym kierunku.
No ja mogę powiedzieć, że mnie cieszy jako trenera, że, że zbudowaliśmy fajny kolektyw, team jakby pracuje dobrze, jakby założenia są realizowane, idziemy w dobrym kierunku, jakby problemy zdrowotne w miarę się już skończyły, więc jesteśmy jakby w pełnym składzie gotowi do treningu i, i do następnych meczów.
Mhm. Klub bardzo angażuje swoich kibiców. Zapraszacie też na treningi otwarte. Jakie znaczenie mają tego typu akcje właśnie dla budowania takiej lojalności kibiców wobec klubu?
Mi się wydaje, no to dla propagowania siatkówki i, i jakby popularyzacji no, ma kluczowe znaczenie, dlatego też, żeby kibice i, i, i dzieciaki, i starsi, i młodzi, bo na tych otwartych treningach to był przedział wiekowy od tam pięciu lat do osiemdziesięciu pięciu. Wydaje mi się, że była bardzo duża rozpiętość wiekowa, więc wszyscy chcą przyjść, zobaczyć. Na jeden z treningów zaprosiliśmy byłego mistrza świata Pawła Zagumnego, jednego z najlepszych jakby siatkarzy świata. Więc no robimy, staramy się robić dobrą <laughs> tutaj atmosferę i dobrą robotę organizując takie eventy. No i mi się wydaje, że tylko to może pomóc jakby siatkówce w Płocku i, i, i nam jako klubowi, żeby, żeby tych kibiców i ta popularność rosła.
Z tego, co mi się wydaje, właśnie siatkówka tutaj w Płocku we wcześniejszych latach nie występowała na szczeblu centralnym, a Płock to jest bardzo, bardzo sportowe miasto. Patrząc na piłkarzy ręcznych, patrząc na piłkarzy nożnych, mamy z kim rywalizować. No ale na szczęście jest tutaj na tyle dużo ludzi, ci ludzie, którzy kochają ten sport, kochają kibicować, znajdują ten czas w wolnej chwili, żeby też przyjść do nas, także troszeczkę chcemy się tutaj rozepchać i pokazać, że, że w Płocku też można grać fajną siatkówkę na dobrym poziomie.
Mhm. A z twojej perspe- perspektywy jako zawodnika, jaka to jest różnica, jak jest pusta sala i jak są kibice?
No zdecydowanie lepiej gra się, jak jest hala wypełniona, najlepiej po brzegi. Zagrałem w życiu może ze dwa, trzy mecze takie, gdzie, gdzie publika była powyżej trzech tysięcy osób i te mecze zostaną ze mną na pewno do końca życia. Natomiast y, warunki, które mamy tutaj w Płocku, słychać doping na hali podczas meczu, patrzy, jak się rozglądam gdzieś między akcjami po, po hali, widzę po prostu, że ci ludzie są, są zaangażowani w ten mecz, przeżywają razem z nami, to dodatkowo buduje i po prostu pomaga nam wznieść się na jeszcze wyższy poziom.
Mhm. A jak wygląda praca z młodymi zawodnikami? Co robicie w ogóle, żeby zachęcić młodych ludzi do gry w siatkówkę?
No mamy sekcje młodzieżowe i teraz właśnie w okresie ferii świątecznych planujemy też zrobić nabór kolejnych roczników. Planujemy tutaj wspólnie z zarządem tak zwane w feriach zimowych taki obóz dochodzeniowy dla młodych i, i treningi naborowe dla wszystkich chłopców z rocznika dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące dwanaście. E, Także zapraszamy. Informacje będą na naszych social mediach. I, i, i planujemy, no też jakby bazą potem dla dorosłej siatkówki też jest mieć zaplecze młodzieżowe, tak żeby, żeby ten klub się rozwijał od tej strony i żeby było, można było wsparcie, czy, czy mieć jakby tak zwany ten narybek w postaci młodych zawodników gdzieś skąd czerpać. Nie zawsze trzeba to posiłkować się braniem z innych klubów, ale jeżeli no, będziemy dobrze prowadzić szkolenie młodzieży, no to możliwe, że w tym klubie będą grało dużo wychowanków.
Mhm. Macie fajnych sponsorów, widać ich na koszulce, między innymi Orlen, Miasto Płock. Jakie znaczenie ma takie wsparcie sponsorów dla funkcjonowania klubu?
No myślę, że kluczowe. Mając takiego partnera, sponsora, jakim jest Orlen, jesteśmy w stanie jako klub funkcjonować z dużą dozą takiego zaufania, które wzbudza się zarówno wśród zawodników, którzy mieliby na przykład przyjść tutaj do klubu, wśród zawodników, którzy są tutaj, zresztą klub naprawdę jak na warunki drugoligowe, Troszeczkę tych klubów zdarzyło mi się na razie przeżyć. Myślę, że trener też miał i w swojej karierze jeszcze jako, jako zawodnik. I takich warunków, jak mamy tutaj w Płocku, naprawdę ze świecą szukać. Chciałbym, żeby to był taki przykład do naśladowania. Niestety nie zawsze tak to wygląda, natomiast to jest taka skała, na której możemy po prostu budować. Ta taka współpraca z takimi markami właśnie jak Orlen, z lokalnymi sponsorami, którzy budują tą swoją tożsamość e, właśnie związaną z naszym klubem, to znaczy czujemy się stabilnie po prostu. Nie jesteśmy kolosem, gigantem na, e, tak, na glinianych
W glinianych nogach.
Mhm.
nogach, po prostu stoi, tak, zdecydowanie.
Czy takie poczucie bezpieczeństwa też to, też to daje? Rok dopiero się rozpoczął. Jakie macie cele sportowe na ten najbliższy sezon?
No cele, tak jak wspomniałem na początku, są tak jak były założenia przed sezonem, czyli być w top cztery i grać w playoffach. Zobaczymy, jak życie i, i, i boisko zweryfikuje to. Na razie spełniamy to w stu procentach. Ja staram się nie wybiegać za daleko i, i też, żeby, żeby przekazywać te informacje chłopakom, żeby nie myśleli może co będzie, z kim, kiedy później, tylko skupić się na najbliższym meczu, na najbliższym przeciwniku, bo to jest nasz target, to jest nasz cel, żeby dobrze przepracować dany tydzień, dany mikrocykl i, i dobrze zaprezentować się w meczu, a jak dojdziemy do strefy play-off i potem do turniejów o awans, no to będziemy się skupiali na tym i, i, i zrobimy wszystko, żeby jak najlepiej zagrać, no i jeżeli się uda, może nawet awansować.
Mhm. No ale szansa na awans do pierwszej ligi jest.
No oczywiście, no, umówmy się, że tych drużyn jest czterdzieści osiem, a tylko dwie drużyny awansują, więc z punktu widzenia matematycznego mamy jakieś cztery procent szans na awans, ale, ale jakby no, mówiliśmy to otwarcie przed sezonem, że, że chcemy być mocni, chcemy pokazać się z dobrej strony, chcemy zrobić wszystko, żeby dostać się do tych tam turniejów o awans, bo tam już się wszystko może wydarzyć. Tam jest kwestia czasami jednego lepszego dnia, jednego dobrego meczu i, i teoretycznie tam nie ma, mi się wydaje, na ten moment jakiejś drużyny, która jest stawiana stuprocentowy faworyt, że ona na pewno awansuje. No tam wszystko się może wydarzyć, także jeżeli pojedziemy, to jedziemy, że tak powiem, z otwartymi dłońmi i sercami i chęcią do walki i, i liczymy na to, że, że jeżeli tam będziemy w tych turniejach, no to pokażemy się z jak najlepszej strony i, i boisko zweryfikuje, czy, czy zasłużyliśmy na awans, czy nie.
Tego na pewno, to co zrobimy, to na pewno nie odpuścimy żadnego meczu, ale tak jak trener powiedział, te turnieje już półfinałowe, finałowe to jest i troszeczkę inna charakterystyka. Teraz w lidze przy-, mamy tydzień na przygotowanie się do każdego meczu, a na turniejach półfinałowych jest to bodajże trzy dni, trzy, w trzy dni, trzy mecze do zagrania.
Trzy mecze.
Z, Mecze rozgrywane są między ośmioma najlepszymi zespołami e, tych drugich lig swoich grup. Mamy cztery grupy, wychodzą z każdego po dwie, potem się to dzieli, jest koszyk jeden, drugi na cztery zespoły. No i tam trzeba przez trzy dni zagrać często maksa. Zdarza się, że, że może być jeden dzień, jedno potknięcie gdzieś może wyeliminować, przekreślić na dobrą sprawę całą tą dotych, dotychczasową pracę przez cały sezon. Natomiast właśnie to jest to, o czym wcześniej mówiłem. Budujemy długofalowo i nie wiem, czy jeszcze <laughs> trochę się zapętliłem.
No zobaczymy, zobaczymy jak, jak to wyjdzie, bo to, to nie można nigdy nic zakładać, bo mówię, no takiego grania drużyna nie jest przyzwyczajona, żeby, żeby rozegrać trzy mecze w trzy dni z najlepszymi zespołami, bo to jest co innego, jeżeli by się grało z, tak jak turnieje, czasami przed sezonem się gra, że się gra na dwa mecze jednego dnia, no ale to jest wiadomo inna charakterystyka, inne podejście, drużyną można rotować, więc idzie rozegrać trzy, trzy mecze nawet w dwa dni na turniejach przed sezonem, ale no tu jest jakby walka o każdą piłkę, o każdy punkt.
Chcemy. Tak.
Obciążenie psychiczne dochodzi do tego.
No to jest też na pewno, że, że fizycznie trzeba to wytrzymać, ale też mentalnie dobrze.
Przede wszystkim.
Mhm. Gdzie w takim razie widzicie klub za trzy do pięciu lat?
No oby w tej wymarzonej pierwszej lub jeżeli mówimy o dłuższej perspektywie pięciu lat, nawet może plus lidze, no zobaczymy. Nie mamy też jakby aż takiego może ciśnienia, żeby się aż tak spieszyć, tylko budować to. Ja zawsze mówię, żeby nakarmić się małą łyżeczką i powoli jeść, ale, ale robić dobrą robotę i iść powoli w wyznaczone cele. Nie może od razu skakać, że tak powiem, z wysokiej skały na, na, na główkę, tylko powoli i mądrze to robić. I, i mi się wydaje, że to, to jest szansa na to, tu w, w Płocku to zrobić, bo jak na tej pory to, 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 to wychodzi wszystko, idzie w dobrą stronę.
W takim razie tego Wam właśnie życzymy, spełnienia tych marzeń i krótko i długoterminowych. A ja bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą rozmowę. W moim studiu gościli Marcin Lubiejewski i Bartłomiej Dorosz.
Dziękuję.
Dziękujemy.